Około 8:40 sprawca wyszedł ze swojego domu i wsiadł do samochodu. Przez 35 minut siał spustoszenie na ścieżkach dla pieszych i trasach rowerowych, a także na parkingu supermarketu. Po zatrzymaniu krzyczał Allahu Akbar.
À partir d'un certain nombre d'éléments qui existent dans ce dossier.
W oparciu o szereg czynników nikt nie zaprzecza, że faktycznie krzyczał Allahu Akbar.
Personne ne nie qu'il a crié effectivement Allah Akbar.
W jego sprawie występują wyraźne i jednoznaczne odniesienia religijne.
Il y a des références religieuses chez lui, assez claires, assez explicites.
35-letni zamachowiec jest mieszkańcem spokojnej atlantyckiej wyspy Oléron. Wcześniej znany był policji z drobnych przestępstw, w tym kradzieży, jazdy pod wpływem alkoholu i przestępstw narkotykowych.
Czy istnieje prawdopodobna teoria, że to był atak terrorystyczny?
Nie posunę się tak daleko, to Krajowa Prokuratura Antyterrorystyczna ustali na podstawie oceny psychiatrycznej, która odbyła się wczoraj dzięki policyjnemu przeszukaniu i analizie rejestrów połączeń.
Pas jusque-là, je n'irai absolument pas jusque-là. C'est le parquet national terroriste qui va, au travers d'une expertise psychiatrique qui a d'ailleurs eu lieu hier, de perquisition, d'une étude de la téléphonie.
W samochodzie podejrzanego znaleziono butlę z gazem, które próbował podpalić. Ten sposób działania jest zgodny z instrukcjami dżihadystów. Chodzi o spowodowanie jak największej liczby ofiar wśród funkcjonariuszy organów ścigania.
Czy potwierdza pan to, co donosiły dziś rano niektóre media, że istnieje domniemanie radykalizacji tej osoby, która miesiąc temu na nowo odkryła religię islamską?
Potwierdzam to, ale teraz pozostaje pytanie, czy miało to wpływ na czyn i jakie były motywy sprawcy.
Tout ça, je vous le confirme. Maintenant, il reste après à savoir si ça a été déterminant ou pas dans le passage à l'acte et quel est.
Według francuskich mediów mężczyzna o imieniu Jean składał dość niejasne zeznania podczas zatrzymania. Wyjaśnił, że poszukiwał duchowych odpowiedzi i wtedy odkrył islam. Powiedział, że Allah powierzył mu misję.